Kilka tysięcy lat temu pewien Egipcjanin imieniem Numer Nabis miał do wykonania pewne polecenie. Nie byle jakie, bo musiał zbudować piramidę w 3 miesiące. Polecenie poszło od samej Kleopatry, także albo to zrobił, albo zostanie stracony. Najpierw zrobił plan. Wiedział, że musiał sprawdzić w ogóle, gdzie ma tą piramidę postawić. Musiał zobaczyć, ile mu to mniej więcej zajmie, no i zdecydowanie dłużej niż 3 miesiące. Co okej, kolejne zadanie, znaleźć galów i magiczny napój, po to, żeby zrobić to wszystko szybciej. Potem sama budowa oczywiście. Więc spriorytetyzował zadania. Zamiast od razu wziąć, powiedzmy się, do roboty, najpierw pojechał po galów, wziął ich ze sobą i poświęcił na to sporo czasu, ale to było najważniejsze zadanie. To zadanie dawało mu najwięcej efektów. Dopiero potem mógł już pilnować budowania piramidy, gdy już mieli dostęp do magicznego napoju. Ty zapewne nie musisz budować piramidy, ale codziennie masz swoje zadania, które musisz wykonać. I pytanie, jak je spriorytetyzować? No bo które wykonać najpierw, które potem? Do tego przychodzi nam metoda ABCDE. Opowiem Ci o niej, jak ona działa i jak ją zastosować w codziennych zadaniach. Ja ją poznałem, czytając książkę Briana Tracy'ego o zarządzaniu czasem. I dzięki niej dowiedziałem się, jak jej używać. Ta metoda działa tak, że kategoryzujesz zadania do konkretnych list. Lista A, czyli najważniejsze, lista B trochę mniej ważne, lista C i tak dalej, i tak dalej. Więc pytanie, które zadania powinny iść do której listy? Lista A to zadania, które ty musisz wykonać. One są najważniejsze. Jeśli ich nie zrobisz, no to konsekwencje będą tragiczne. Tak, tak jak w przypadku numeru Nabisa była to śmierć. A w twoim przypadku może być to na przykład oblanie jakiegoś egzaminu. Przypominam zasadę Pareto, czyli 20% twoich działań osiąga 80% efektów. Więcej zapraszam do filmu o zasadzie Pareto i mitologii. Więc załóżmy, że masz około 15 zadań do zrobienia w ciągu dnia, no to około 3, czy maksymalnie 3 powinno znaleźć się w liście A. Jak już je zapiszesz, to nadaj im kolejność. Od najważniejszego do tego mniej ważnego, czyli A1 najważniejsze zadanie, A2 trochę mniej ważne, A3 i tak dalej, i tak dalej. Przykładowo masz niedługo egzamin z matematyki. To zadaniem z listy A na pewno będzie robienie zadań, bo da Ci to największy efekt. Jeśli nie będziesz wykonywał zadań, raczej nie zdasz tego egzaminu. Lista B. To zadania, które wypadałoby, żebyś ty ogarnął. Są takie, których jak nie zrobisz, to będziesz mieć z nich jakieś konsekwencje, ale też nie jakieś bardzo poważne. Dla większości ludzi będzie to trening. Wypadałoby trenować codziennie, ale jak raz tego nie zrobisz, no to nagle świat się nie zawali, nagle nie stanie się, nie wiem, grubszy. I zadania z listy B pamiętaj, żeby wykonać dopiero wtedy, gdy zakończysz wszystkie z listy A. No i oczywiście tak samo je uporządkuj, czyli B1 najważniejsze z listy B, B2, i tak, B3, B4 i tak dalej. Lista C. To zadania, które spoko byłoby wykonać. W sensie na pewno mają jakiś pozytywny efekt, ale nie musisz tego robić na już. Na przykład zadzwonienie do babci.
Wiesz, że będzie to miało pozytywne konsekwencje. Babcia się ucieszy, ty się ucieszysz, więc super. Ale nie musisz robić tego na już. Takie zadania z listy C pamiętaj, że też musisz wykonać dopiero wtedy, jak wykonasz wszystkie z listy A i wszystkie z listy B. No i oczywiście też je uporządkuj. Lista D. To zadania, które muszą być wykonane, ale może niekoniecznie przez ciebie. No, załóżmy, że masz młodszego brata. Codziennie pomagasz mu z matematyką. Ta pomoc jest w twojej liście B. I wypadałoby, żebyś to zrobił. Ale może ci nie starczy czasu, bo dodatkowo tego dnia dostałeś zadanie na przykład umycia naczyń. Ale z pewnością możesz się dogadać tak, że okej, sprawdzisz bratu zadanie, okej, pomożesz mu, ale w tym czasie, gdy ty będziesz sprawdzać, on może na przykład umyć naczynia za ciebie. No, wiesz, w pracy jest trochę łatwiej, tam od razu nasuwa się na myśl, komu możesz coś oddelegować, ale w życiu codziennym musimy kombinować. No i tutaj jest taki handel, ty sprawdzasz mu zadania i są dobrze zrobione, bardzo szybko, bo umiesz to robić, a z drugiej strony naczynia też będą umyte, tylko po prostu nie przez ciebie, ale będzie to zrobione. Więc pamiętaj, zadania z listy D trzeba delegować. Ostatnia lista, lista E, czyli zadania do eliminacji, no bo to są takie, których tak naprawdę nie musisz wykonać. Jak ich nie zrobisz, to konsekwencje będą takie nijakie, nic się nie stanie w sumie. Ok, teraz sobie możesz pomyśleć, że no tak, D jak delegacja, E jak eliminacja, co było z A, B, C? No właśnie sprawdziłem, czy to się jakoś łączy i szczerze mówiąc, nijak się to łączy. <laughs> Ale wracając do listy E. To są zazwyczaj takie zadania jak na przykład sprawdzanie poczty kilka razy w ciągu dnia, albo bycie na bieżąco z filmami na YouTube, albo obejrzenie jakiegoś nowego odcinka serialu. Są zadania, które z pewnością możesz wyeliminować, bo ani z nich nie ma pożytku, ani nie ma jakichś konsekwencji, jak ich nie zrobisz. A po to chcę się eliminować, żeby mieć więcej czasu na zadania z listy A, B i C. Bo im więcej ich wyeliminujesz, no tym więcej czasu ci się zwolni. Podsumowując, metoda ABCDE pomoże Ci w codziennej priorytetyzacji zadań. Te zadania z listy A to są takie, których wykonanie najbardziej zbliży Cię do osiągnięcia celu. Czyli jak zasada Pareto, 20% działań osiągnie 80% efektów. Są takie zadania, które musisz Ty wykonać. Jak ich nie zrobisz, no to tragedia. Jest bardzo źle. Pamiętaj też, żeby je uporządkować od tego najważniejszego, czyli A1, do najmniej ważnego, czyli powiedzmy A3 czy 4. Lista B. Są te, które wypadałoby, żebyś Ty je wykonał. I jak ich nie zrobisz, no to też będziesz mieć z tego jakieś konsekwencje. Dodatkowo są trochę niżej niż te z A, więc pamiętaj, że możesz wykonać zadania z listy B dopiero wtedy, jak zakończysz listę A. A także tutaj też uporządkuję od najważniejszego do najmniej ważnego.
Lista C. Są zadania, które mają pozytywny wpływ na twoje życie czy życie innych, ale jak ich nie wykonasz teraz już, to w sumie nic się nie stanie. Oczywiście też się uporządkuj. Lista D. No to już są zadania, które możesz komuś oddelegować. Warto, żeby zostały zrobione, ale zdecydowanie nie musisz ty ich robić. Lista E. Te, które możesz wyeliminować. Takie błahostki codziennego życia, jak przeglądanie TikToka, czy oglądanie nowego odcinka serialu. Po prostu zadania, które możesz wyeliminować po to, aby mieć więcej czasu na zadania z listy A, B i C. To tak proste. Teraz wszystkie twoje zadania możesz włożyć do konkretnej listy i od razu wiesz, co masz najpierw zrobić. I w jakiej kolejności, albo czego w ogóle nie musisz robić. No gratulacje, masz już kolejne narzędzie do wygrywania. A jak chcesz dowiedzieć się o innych metodach, no to zapraszam do moich innych filmów, a także do subskrypcji kanału, abyś pomógł mi dostać się do jak największej liczby osób i żebyś ty był na bieżąco. Powodzenia i do zobaczenia.